Krystian Bajer dla Fansportu, z nami Denis Załęcki po naprawdę mocnym roście. Ogólnie ten tydzień jest naprawdę bardzo mocny, mocny, jeśli chodzi o twoją osobę.
Tak.
No, dzieje się. Powiedz mi, gdzie są granice, jeśli chodzi o Freak Fight, jeśli to, co dzieje się z Natanem? Dla mnie to jest coś niebywałego, co tu się dzieje.
Powiem ci tak, właśnie zauważyłem, że tu jest kurestwo. Umawiamy się, kurwa, z federacją na coś, staje się co innego. Czuję się tutaj, że potrafią wykorzystać nawet najgorszy punkt twojego życia i iść w tym kierunku. Byle to, kurwa, się zasięgi zgadzały. Byle, kurwa, zrobić z kimś walkę, byle się zasięgi zgadzały, kurwa. Byle zrobić program, byle poruszyć temat. Kosztem, kurwa, wiesz, rodziny i tak dalej. Dla mnie to jest kurestwo. Jestem to podkreślam, jestem tylko tutaj i wyłącznie dla swojej córki, bo wiem, że w legalny sposób bardzo ciężko jest zarobić takie kolosalne pieniądze. Gdyby nie to, że chcę zapewnić jej przyszłość, bym tutaj w tym kurestwie nie brał udziału, bo to jest kurestwo zwykłe, tutaj wszystko. Od dzisiaj mi się zmienia tok myślenia na temat wszystkiego, wszystkich. Nie ma już koleżeństwa, nie ma tutaj już przyjaciół i tak dalej. Dużo się pozmienia. Dla mnie nie powinno być miejsca dla kurestwa typu Natan i tak dalej. Wjeżdżają na rodzinę, później typu Małolatka 2, później się to źle skończy, kończy się to szpitalem. Ludzie chcą sobie życie odbierać. Jest po prostu masakra, kurwa, tragedia. I takie rzeczy powinny być z daleka. Po tej gali powinni go wypierdolić. Powinien mieć zakaz wstępu do fejmu, do prime'u. Takie kurestwo nigdzie nie powinno walczyć, może jedynie z masą, kurwa, w walce wieczoru.
A gadałeś w ogóle z federacją, czy będą jakiekolwiek konsekwencje dla Natana za to, co zrobił?
Będzie musiał ponieść konsekwencje. I właśnie, kurwa, ten. I właśnie dałeś mi dobry pomysł, żeby kurwisko dostało karę finansową za to. Będę do tego dążył.
Denis, bo w sumie ludzie na programie mogli zobaczyć w zasadzie twoją taką nieznaną jeszcze twarz. Nie myślisz, że w tym, co się dzieje we frikach, to człowieczeństwo trochę się zatarło przez te dymy, no bo ludzie cały czas chcą chleba i igrzysk w zasadzie, coraz bardziej.
Powiem ci tak, igrzyska są, ale igrzyska nie powinny być na temat rodzin, dzieci i tak dalej. To jest kurestwo. Tak już no nie powinno być, to nie można wyciągać aż takich rzeczy, a niektórzy jeszcze wykorzystują to, że dziewczyna coś robiła ze swoim facetem i biorą sobie jakieś kurwa dupy i później byle się moje nazwisko odbiło, byle mi się wkurwił, byle dałbym komuś walkę, to jeszcze wpierdolę jakieś lewe kurwa afery. No ale to spokojnie, ja od tego umywam ręce, tak jak mówiłem, tam ja od tego umywam ręce. Jest to zły chłopak, jest to zły gość, jest to frajer, zwykły frajer, zwykły kurwa konfident, cwel. I tu rezultat będzie taki, że będzie miał gość po prostu przepierdolone. Ja się tym nie... Ja umywam od tego ręce, zajmuje się tym rodzina mojej kobiety, czyli mama, tata, siostra i tak dalej, i tak dalej. Chciał, ma kurwa, upokorzył dziewczynę na całą Polskę i dalej. Nakłamał, w szczególności nakłamał. W tym ostatnim filmie, kiedy zostawił, Dziewczyna ani tak, ani kurwa nie znajdzie normalnej pracy. Jest wytykana palcami. Chciała popełnić samobójstwo. Nie wiadomo, co będzie kurwa z dzieckiem, jest zagrożona ciąża. Jest kurwa grubo. No i kurwa chłop będzie kurwa skończony i tyle. Jebać takie kurwy.
Trudno wyobrazić sobie gorszego wroga teraz dla ciebie. Czy istnieje taka obawa, że gdyby doszło do waszej walki, to sędzia nie byłby w stanie cię odciągnąć, nawet już gdyby, nie wiem, Natan był znokautowany?
Tak, Natan będzie znokautowany tak czy siak, sędzia mnie nie odciągnie, jak odciągnie, no to i tak go dopierdolę. Teraz mówiłem o tym Molacie K2. Molatek K2 do tej walki na pewno by nie doszło. Natan odpierdolił tragedię, będzie miał konsekwencje bardzo ogromne też. Bardzo, bardzo. Bo pokazał, wiesz, twarz i tak dalej, i tak dalej, chodzisz do niego sprawę i tak dalej, ale coś tam wyciągnął brudy, okej. Robiła to ze swoim facetem, jest okej. Ale i tak ma przepierdolone, grubo. Ale to zaraz, zaraz się pewnie dowie wszystkiego. Ale tamten gość tym, że skłamał i chciał upokorzyć ją, no to jest za grubo i walki nigdy w życiu nie zrobię z taką kurwą. Tak jak mówiłem, wejdzie do Federacji Molatka 2, obojętnie do jakiej, ja wejdzie do Clout, idę do konkurencji. Pójdzie do Fejmu, nie zawalczę w Fejmie. Pójdzie do Prime'u, nie zawalczę z Prime'em. Urywam kontakt z każdą z federacji, gdzie wejdzie.
Okej.
Wszyscy powinniśmy iść za sobą. Kurestwo powinno być tępione, a szczególnie, że dzieją się kurwa takie rzeczy, że to jest w ogóle masakra.
Idąc do tej drugiej części panelu, to dzisiaj załatwiłeś sobie bardzo dużo walk. Tak po kolei sobie przytoczę.
No.
Salim, Wielki Bu, Norman Parke, Cios, Natan, Alan Kwieciński, Omielańczuk, Labryga, Albert Sosnowski, Nietoperz, Ferrari, Bandura. Jest tego trochę.
Jest kurwa trochę, nie? No jest co robić, trzeba trenować, trzeba zapierdalać. Tak jak mówiłem, robię to dla córki.
A to, co się w ogóle dzieje z Natanem, wpłynie jakkolwiek na twoją dyspozycję do walki?
Nie, mam wypracowane z psychologiem bardzo dobrze. Cały. Dzisiaj rozmawiałem z psychologiem jakieś kurwa chyba 4 czy 5 godzin. Ci powiem grubo. Bardzo mi ta osoba bardzo pomaga. Jest fajnie. Emocje na pewno wszystkie się przełożą w klatce, więc zniszczę mojego oponenta tak, że kurwa będzie grubo. Mam nadzieję, że to będzie kurwa Natan, nie? Naprawdę.
A z tej całej ekipy, no to mamy rozpisane ją.
Mhm.
No top 3, jakbyś wybrał sobie do walki teraz.
Natan, Parke, Buła.
Okej.
Czuć było po tym telefonie Daniela Omielańczuka, że relacje między wami zupełnie się zmieniły.
Nie, już tam się na koniec zmieniły, już nie cisnęliśmy sobie. Może trochę w klatce, bo poniosłem emocje jak zawsze. Jego też w sumie. Nie, jest to normalny gość. Z czymś tam kiedyś okłamał, ale później już tam mówił, że okej, może mam rację. Dlatego też tam przesadzałem, obrażałem go niepotrzebnie. Jebać to było, minęło. Możemy dać walkę sportową, ja chcę bardzo mocnego rewanżu, będzie to głośna walka, także no zobaczymy.
Ale to rozumiem, że walki z Wielkim Bu teraz nie będzie, no bo ty potrzebujesz tego panelu dodatkowego, żeby z nim porozmawiać, żeby mieć te, jak mówisz, brudy na niego.
Tak, ja to mówiłem, że ja chcę wejść i go kurwa, chcę go po prostu wyjaśnić w 100%, to co mi leży na sercu, to wszystko powiem i tyle.
Czy jest jakaś garza, która skłoniłaby cię, żeby wejść z nim do klatki w sobotę?
Była? Tak, pewnie, że tak. Tylko powiedziałem panel ci przed.
To musi być. Nie może być tak, że na przykład potroją ci pensję, ale bez panelu.
Musi być.
Powiedzmy, gdy już będzie ten panel, gdy już dacie sobie po gębie w klatce, gdy już sobie wszystko już wyjaśnicie tam, to siądziecie razem napić się piwa, czy nigdy w życiu już?
Wątpię, żeby chciał ze mną usiąść i się napić piwa, potem co będzie.
Okej.
No.
Ja już więcej pytań nie mam, dziękuję bardzo.
Ja jeszcze mam jedno pytanie. Na Twitterze chodzą ostatnio zdjęcia, gdzie twoja mama cię zaobserwowało i czy są jakieś rozmowy wstępnie o walce narodowym?
Kto mnie zaobserwował, Fame?
Tak.
A.
I czy są jakieś, nie wiem, rozmowy wstępne o narodowym?
Powiem ci tak. Ja jestem normalnym gościem. Jestem gościem zasadowym. Jestem gościem lojalnym. Bardzo lubię tutaj właścicieli federacji Fame i tak dalej. Normalnie do mnie podchodzą, koleżeńsko mega. Czemu nie mam mieć z nimi kontaktu i tak dalej, wiesz. Jak się dogadają tutaj między federacjami i tak dalej, to nie ma żadnego najmniejszego problemu. Tak jak mówię, jestem i mam kontrakt. Jeśli tutaj, wiesz, Clout się dogadają, to nie widzę problemu.
No tym bardziej, że kolejka jest naprawdę duża, jeśli chodzi o walki.
No jest. No ja bym tak powalczył co miesiąc najchętniej, nie? No.
A i tak byś mógł walczyć ponad cały rok. <laughs>
Bez kitu, no. I tak co miesiąc, kurwa, z 12 walk zajęwać? Kurwa.
To by było to.
<laughs> To by było to.
Jak KSW.
A potem wakacje na Karaibach.
Tak, no bez kitu. Tak, dokładnie. No już nie wracać. <laughs>
Okej, no to chyba wszystko.
No.
Dziękujemy
Dziękujemy ci bardzo.
Dobra, dziękuję.
ci bardzo.
Dzięki.
To co?
Dzięki.
W kontakcie?